Zamieniłem sztuczną inteligencję w hakera i to absolutnie nie przez przypadek. Stworzyłem system, który działa dokładnie jak ja. Skanuje sieci, szuka podatności i planuje ataki wtedy, kiedy ja śpię. Brzmi jak science fiction, a po prostu to jest technologia M C P w praktyce. Wykorzystałem narzędzie, które w jednym miejscu łączy ponad sto pięćdziesiąt narzędzi systemu Kali Linux i potrafi współpracować z dowolnym modelem A I. Czy to jest ChatGPT, Claude, Cursor, czy nawet model działający lokalnie na Twoim komputerze. To nie ma znaczenia, bo cały sekret tkwi w tym, jak ze sobą rozmawiają. I tu pojawia się M C P, czyli Model Context Protocol. W najprostszych słowach to jest taki tłumacz, taki interfejs jak A P I dla sztucznej inteligencji, który pozwala jej dogadać się z narzędziami, systemem i siecią. I nie wystarczy sama wiedza, ona potrzebuje po prostu rąk, żebyś mogła coś zrobić, żeby wykonywać polecenia. M C P właśnie daje jej te ręce. Zanim Ci to pokażę, jednak muszę jak zwykle powiedzieć kilka słów disclaimera. Pamiętaj, że to, co Ci dzisiaj pokażę, możesz wykonywać i wykorzystywać tylko i wyłącznie na infrastrukturze, w której masz na to zgodę. Może to być infrastruktura Twoja lokalna, Twoje serwery, Twoja prywatna chmura, albo możesz mieć do tego wykupione środowisko specjalnie przygotowane, tak jak u mnie na kursie Kali Linux od podstaw. Zaczynamy zabawę od pulpitu Kali Linuxa. Kochamy ten system, to jest po prostu niewiarygodne narzędzie, które pozwala nam po prostu na penetrowanie różnych miejsc, sieci, urządzeń, wszędzie tam, gdzie chcesz sprawdzić bezpieczeństwo. Ja dzisiaj Ci pokażę, oczywiście tutaj będzie potrzebna nam konsola. Oprócz konsoli, pamiętaj, że używam czegoś takiego, co się nazywa TMAX. Dzięki temu w jednym terminalu mogę mieć kilka, kilkanaście okien i ró-, w różnych sposobach je poukładać. Natomiast w drugim oknie pierwsze, co pokażę Ci, co dzisiaj wykorzystamy. Powiedziałem Ci, co to jest już M C P. Jest to coś, bez czego ja w tej chwili nie jestem w stanie po prostu spędzić ani jednego dnia. Cały czas nad tym siedzę. No a narzędzie, które dzisiaj wykorzystamy, nazywa się HexStrike. No to jest takie narzędzie, które właśnie wykorzystuje technologię M C P, czyli ten interfejs, żeby się połączyć z dowolnym rozwiązaniem typu L L M, czyli modelu, dużego modelu językowego. W międzyczasie jeszcze zainstalujemy Cursor. Zrobimy Cursor download. Żeby zainstalować kursora w swoim komputerze, e, oczywiście musisz tam założyć konto, nie będę tego dzisiaj tłumaczył, bo to jest proste. Tutaj dla Linuxa ściągamy po prostu download for Linux. E, ściąga się paczka deb, jest to wersja jeden sześć czterdzieści pięć. Jak ona się ściągnie, to po prostu zainstalujemy to w systemie. W międzyczasie przejdziemy do strony HexStrike'a.
Oczywiście tu jest wszystko opisane o narzędziu, natomiast ja przeskoczę od razu na GitHuba, bo za pomocą tego GitHuba będziemy to narzędzie instalować. Teraz, mój drogi widzu, oczywiście tutaj masz pełno ciekawych informacji na temat tego narzędzia. Przede wszystkim w jaki sposób je zainstalować. To jest wszystko bajecznie proste. Zanim przejdziemy do instalacji samego HexStrike'a, to oczywiście zainstalujemy kursora i teraz dajemy sudo, bo musisz mieć uprawnienia roota, dpkg minus i i pobrane kursor. Tutaj już mam nowszą wersję, więc jeden sześć czterdzieści pięć. Naciskasz Enter, wpisujesz hasło, system się tutaj aktualizuje tą paczkę. Za chwilę będziemy mieli tak, add cursor to repository. No i tak naprawdę już powinieneś tutaj zobaczyć ikonkę kursora i oczywiście ona się pojawia. Klikasz w kursora, tutaj już on się gdzieś pojawia. Damy tu jakiś nowy projekt, new window całkowicie, us uruchomimy, nawet nie musimy tutaj żadnego projektu wybierać. W tej chwili po prostu odpalimy sobie to okienko tu z boku. To okienko z boku pojawia nam tutaj czat. Możemy tutaj różne modele wykorzystywać, w zależności jaką masz wersję. Nie będę tego dzisiaj omawiał, bo to kompletnie nie ma sensu. My oczywiście chcemy, żeby to było w formie agenta, więc tu sobie klikniemy, otworzymy sobie Create New Chat, tutaj settings zamkniemy i w tej chwili to jest w formie agenta odpalone i czeka na nasze instrukcje. My jeszcze nie jesteśmy gotowi, żeby te instrukcje wypełniać, bo potrzebujemy serwer M C P. I teraz, żeby to wszystko tutaj wykonać, ściągniemy sobie tutaj HexStrike'a, czyli po prostu git clone, podajemy adres repozytorium, ścieżka docelowa istnieje, więc rm minus rf, ja sobie to skasuję, ty tego nie będziesz musiał robić, bo najprawdopodobniej nie masz tego w swoim systemie, no chyba że już próbowałeś. Git clone. Proszę bardzo, zaciągnęło się właśnie z GitHuba wszystko, co potrzebujemy. No i teraz wchodzimy sobie tutaj do katalogu HexStrike A I. No i teraz właściwie to wszystko masz tutaj na GitHubie pokazane, instalacja krok po kroku, co by tutaj należało zrobić. I zwróć uwagę, że tak, no przede wszystkim w Pythonie tak zwanym musisz stworzyć wirtualne środowisko. Czemu? Ponieważ zależności do tego systemu są po prostu dociągane. No i teraz w katalogu HexStrike env pojawiło się wirtualne środowisko właśnie Pythona. Wystarczy zrobić source, HexStrike dev, bin activate. E, oj, nie mamy takiego czegoś, zobaczmy. HexStrike, e, env, przepraszam, wcześniej miałem dev, e, bin activate. Aktywujemy i teraz jak tutaj zauważyłeś, z boczku pojawia się taka informacja, która wskazuje na to, że właśnie to środowisko wirtualne w tej chwili jest uruchomione. To jest bardzo istotne. Teraz co robisz? Po prostu robisz e, pip install minus r i requirements, czyli instalujemy zależności, czyli wszystkie biblioteki, które nam są potrzebne, żeby tego HexStrike'a sobie uruchomić. W międzyczasie powiem Ci, zanim to się zainstaluje, że jestem fascynatem tej technologii, przede wszystkim A I. Nie uważam, żeby A I popsuł nam robotę, ale ją usprawni. Na pewno osoby, które będą z tego korzystać, będą o wiele szybsze. Tego, że jestem też pasjonatem tego typu technologii, to mam swoje kursy i szkolenia, gdzie możesz je zobaczyć tutaj na dole, głównie Kali Linux od podstaw, bo jakbyś chciał tak hakować, jak ja właśnie tutaj, no to możesz się tego od podstaw nauczyć z mojego kursu. A teraz wskakujemy z powrotem do mojej maszyny. Właśnie się zainstalowało.
Wszystkie zależności biblioteki mamy. Tak naprawdę mógłbyś się cofnąć do tego, co tutaj należy zrobić, ale ja Ci powiem od razu, co należy zrobić, bo już wiem, pamiętam. L S minus L A pokazuje nam wszystkie pliki, które są tutaj wewnątrz. Tak naprawdę my będziemy wykorzystywać dwa, bo z jednej strony musisz mieć właśnie HexStrike serwer, a z drugiej strony właśnie w konfiguracji musisz podać klienta tego HexStrike'a. I teraz co więcej, bardzo ważny jest pliczek HexStrike A I M C P JSON, bo coś takiego musisz skonfigurować wewnątrz swojego kursora, czy to będzie kursor, czy to będzie L M Studio z twoimi lokalnymi tutaj modelami, czy to będzie Anthropic i Claude właśnie, czy dowolny inny tutaj model, czy dowolny inny soft z modelem, który umożliwia wpięcie M C P, prawdopodobnie zadziała. Większość z nich testowałem, większość z nich działa. Powiem szczerze, w kursorze się najbardziej zakochałem, dlatego chcę entuzjastycznie Wam to po prostu pokazać. No i teraz tutaj właściwie klikasz w zębatkę, otwiera Ci się zębatka, masz tutaj takie miejsce M C P, no i tutaj ja skasuję to, co wcześniej zainstalowałem, żebym mógł Ci to pokazać od zera. Dajesz Add Custom M C P i pojawia się coś takiego. No i teraz tak naprawdę możesz sobie wejść tutaj do katalogu twojego głównego. Jeżeli w tym katalogu głównym masz ten katalog HexStrike, to wtedy w tym momencie po prostu zaglądasz do środka tego pliku konfiguracyjnego, kopiujesz sobie to całe, przeklejasz sobie, żeby po prostu nie przepisywać za dużo i mieć święty spokój. I teraz tak, pierwsze co, to my tak naprawdę musimy podać tu dwie rzeczy. Ścieżkę do Pythona trzy. No i teraz jeżeli zainstalowaliśmy to wirtualne środowisko, to ścieżka do Pythona to jest właśnie w tym env. Jak sobie zrobisz P W D, no to będziesz widział, że to jest, jaki to jest katalog dokładnie i to jest tak, home, Kali, łamane przez HexStrike, myślnik A I, myślnik HexStrike, HexStrike, myślnik env, bin i Python trzy. I po prostu Python trzy jest stąd uruchamiany. No i teraz dokładnie tą samą ścieżkę, tylko bez tego środowiska wirtualnego musisz wskazać do tego pliku, gdzie jest pliczek tak zwanym klientem M C P. To jest prawie wszystko, już mamy większość skonfigurowane. Teraz zanim sobie coś pójdziemy dalej, to przede wszystkim uruchomimy sobie tutaj ten serwer. Musisz sobie wyjść do katalogu głównego HexStrike A P I. Wystarczy, że wpiszesz Python trzy i podasz tutaj nazwę pliku, który chcesz uruchomić, a my chcemy uruchomić HexStrike server. Można mu podać port, niech to będą cztery ósemki, dla nas to nie ma znaczenia. Serwer jest uruchomiony. Adres I P dziesięć dziesięć sześćdziesiąt osiem dziewiętnaście albo lokalnie sto dwadzieścia siedem zero zero jeden, co daje nam możliwość uruchomienia Kali Linuxa z serwerem M C P, a klienta gdzieś indziej. Więc możesz to rozdzielić, to wcale nie musi być we, w ramach jednej maszyny tutaj wirtualnej, może to być uruchomione, że taki gdzieś tam Kali Linux ci w sieci jest włączony jako wirtualna maszyna, może być na jakimś serwerze, na przykład home labowym, a ty sobie tutaj działasz dalej. No i teraz tak, tu wystarczy sto dwadzieścia siedem zero zero jeden, port osiem osiem osiem, ciach, zapisujemy i zobacz, od razu w tle, zobacz, co się zaczęło dziać, Tutaj kursor rozpoznał nasze narzędzie i zadał mu pytanie, jakie masz toole w systemie. Co więcej, jeszcze ważne, jeśli chodzi o narzędzia. Tutaj jest rozpiska tych wszystkich narzędzi, które musisz sobie doinstalować, bo jeżeli go nie masz, to po prostu nie będzie z tego, tego narzędzia HackStrike korzystał. Możesz rozszerzyć system i zrobić tak, żeby większość tych narzędzi było zainstalowane. To też nie jest sen-, nie ma sensu, żebym dzisiaj Ci to pokazywał. Zrobisz sobie to pewnie bardzo prosto sam. A teraz pokażę Ci, gdzie się dzieje magia. Przechodzi, przenosimy się tutaj do okienka. Ja spróbuję tutaj oczywiście powiększyć wszystko. Właściwie to mogłem to zrobić wcześniej. Tutaj zobaczysz jeszcze raz ten plik. I mamy naszą konsolę, w której to zaczniemy nasze zabawy. Żebyśmy mieli na czym testować. To tak, po pierwsze pamiętaj, że możesz to zrobić w sieci swojej lokalnej i wszystkich sieciach, którymi zarządzasz, której jesteś właścicielem, na które masz zgodę. Pokażę Ci od razu. Ja się połączę. Specjalnie mam przygotowane takie środowisko. Środowisko, które, które stworzyłem na potrzeby kursu Kali Linux od podstaw. I dzięki temu mam miejsce, gdzie możemy przetestować to narzędzie bezkarnie, bo to jest moja chmura prywatna, tam wszystko jest pod kontrolą moją, więc ja wyrażam sobie zgodę na takie testy penetracyjne i wejdziemy sobie tutaj do mojego laba, e, zrobimy sudo OpenVPN, uruchomimy pliczek od V P N-a. Notabene, jeśli kupisz u mnie kurs, to taki pliczek dostaniesz, będziesz mógł się dostać i będziesz miał czasowy dostęp. W podstawowej wersji jest to na trzydzieści dni. Wpisujemy hasło, wpisujemy hasło do certyfikatu, który przyjdzie Ci S M S-em, klikamy i uwaga, jesteśmy połączeni. Żeby to sprawdzić, możesz sobie otworzyć następne okno w Tmaxie, zrobić ping sto dziewięćdziesiąt dwa pięćdziesiąt sześć, na przykład dwadzieścia dwa jest jeden z serwerów wirtualnych, które należy hakować w ramach mojego kursu. No i tutaj możesz go spingować, czyli jesteśmy połączeni, wszystko super. No i teraz powiedzmy, że chcemy wykonać jakiś rekonesans. Żeby to zrobić, to też chciałbym, żebyś tu widział, co się dzieje na ekranie, ponieważ M C P serwer też będzie to pokazywał, co się dzieje. Zróbmy teraz prosty rekonesans. Zrób rekonesans sieci sto dziewięćdziesiąt dwa, sto sześćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt sześć, zero przez dwa cztery. Rozpoznaj hosty do ataku i przygotuj plan. Co dalej? Klikamy Enter i zaczyna dziać się magia. W tej chwili tak naprawdę nasz kursor odkrywa sytuację, w której ma te narzędzia M C P podpięte. Zaczyna za chwilę planować atak. No i zobaczysz na ekranie, jak to się wszystko będzie działo. Zanim to się wydarzy, to on tutaj oczywiście normalnie, w normalnej sytuacji Ciebie zapyta. Zobacz, ro-, rozpoczynam rekonesans i ja ustawiłem wcześniej, że on po prostu może działać i nie musi mnie pytać za każdym razem. Pamiętaj, bo to jest środowisko testowe, to zobacz, te zgody na wykonywanie każdego następnego polecenia są zrobione w sposób automatyczny. Tu możesz zrobić run everything, a możesz sobie zrobić tak, że ask every time. Za chwilkę będzie mnie pytał za każdym razem. Zwróć uwagę, że tutaj w drugim oknie Rozpoczynają się pewne działania i jest progress bar, także każde działanie w każdym wątku, jak coś się odpali, no to tutaj się też jesteś w stanie sobie to podglądać. W tej chwili daliśmy mu dowolność, on sobie wykorzystuje oczywiście narzędzia typu właśnie ARPscan, RustScan, Nmap i on sobie sam układa tutaj pracę. Możemy oczywiście to skustomizować, ten prompt od nas może być bardziej skomplikowany, bardziej ciekawy. Dosłownie będziemy mogli zrobić wszystko, jak chcemy, tylko kwestia naszej tutaj wyobraźni, jakbyśmy chcieli, żeby taki test został wykonany. Co więcej, pamiętaj o tym, że tutaj mając różne wersje też oprogramowania typu Cursor, czy możesz mieć clouda, czy możesz mieć lokalną wersję tego softu, wszystko to zależy od Ciebie i teraz wszystko to, jak to będzie przebiegało, też zależy od Ciebie. Pamiętaj, że wykorzystując narzędzia, które wykorzystują chmurę, pewne informacje jednak w tej chmurze się znajdują. Pamiętaj o prywatności tych danych, dlatego też właśnie cały czas czekam, aż zbuduję jakiś duży klaster w moim labie i będziemy mogli to wszystko pokazywać online. Czekamy na tutaj wyniki naszego skanowania. Jak tylko się pokażą, będzie na pewno jakiś raport. Można tutaj poprosić sztuczną inteligencję o to, żeby zrobiła nam, wykonała jakiś raport. Pamiętaj, jeśli jesteś zainteresowany tym, co robię, moja twórczość Ci się spodoba, to kliknięcie dzwoneczka spowoduje, że będziesz dostawał wcześniej informacje o tym, jak publikuję w internecie. To jest bardzo ważne, jeśli chcesz być pierwszy i jeśli chcesz mieć tą informację szybciej niż inni, to pamiętaj o tym, żeby to kliknąć. Zobacz, tutaj pierwszy etap testów penetracyjnych mamy za sobą. Jest tutaj skan wykonany. Właśnie zostajemy informowani o tym, w jaki sposób testy przebiegły. Zwróć uwagę, że w tej chwili muszę każdy następny ruch zatwierdzać. Daję run i znowu się tutaj coś pojawi. Oczywiście on mi tutaj twierdzi, że jest wymagane hasło. Musiałbym to poprawić troszeczkę. Wystarczy to zrobić tak, żeby sudo było dostępne bez hasła. Zaraz Ci tu pokażę, jak to zrobić. Zwróć uwagę, że sztuczna inteligencja za każdym razem wie, co się dzieje i reaguje odpowiednio. Nie ma uprawnień roota, ok, wykona inne polecenie, które mu wystarczy w tym momencie. Niech on sobie tutaj działa, a my w międzyczasie zrobimy sobie tutaj taki myczek. Zrobimy V i przeedytujemy plik etc sudoers. Dzięki temu wpiszemy hasło i możemy sobie tutaj przejść na dół i poszukać, gdzie jest właśnie grupa sudo. Możemy zrobić tak, że nie będzie potrzebne hasło no passwd, dwukropek i teraz sobie zapiszemy. Wymusimy oczywiście. No i w tym momencie tu możemy go poinformować, że już może wykorzystać sudo. A możemy teraz zrobić skip, żebyś wiedział, że nie każdy, nie każde polecenie musisz wykonywać. Jeżeli uważasz, że coś jest nie tak albo nie chcesz tego wykonać, bo to jest ryzykowne, to po prostu odrzuć to polecenie, to też jest tutaj możliwe. No i zwróć uwagę, tutaj dalej są planowane różnego typu ruchy. Oczywiście ty możesz z nim tutaj cały czas współpracować, natomiast my w tym momencie chcemy, żeby on pokazał mi, co znalazł do tej pory. No i proszę, i tu wnioski z, z całego wykonania rekonesansu są opisane, aktywne hosty, otwarte porty, wszystko tutaj zostało przeanalizowane.
Wstępnie, oczywiście tak jak prosiłem, priorytety celów, wykry-, wykrył, które należy najpierw zaatakować, które rekomenduję. Tutaj propozycja natychmiastowych działań, oczywiście szybkie właśnie tutaj testy usług o, o wysokiej wartości, plan ataku po doskanowaniu. Wszystko dostałeś tutaj podane na tacy. Możesz oczywiście zrobić teraz sudo jest dostępne. Spróbuj rozszerzyć działania. Zobaczymy, czy będzie mógł tutaj wykonać kolejne polecenia. Proszę bardzo, rozszerzam tutaj z uprawnieniami. Najpierw szczegółowy A R P scan. Uruchamia tutaj narzędzie, pyta nas o zgodę. Ja mu stwierdzam, że tak, chciałbym to uruchomić. Następną rzecz, zwróć uwagę, że równolegle puszcza ileś skanów. To się wszystko dzieje w jednym czasie. Wszystko tutaj jest oparte o ten nasz serwer i M C P. Dzisiaj, mój drogi widzu, nauczyłeś się, jak współpracować ze sztuczną inteligencją. To jest dopiero początek tego pentesterskiego świata przygód z moimi tutaj wzmaganiami, ponieważ cały czas to zgłębiam dalej. Więc pamiętaj o tym, że warto obserwować, bo będę puszczał dla Ciebie kolejne porcje informacji. A jeśli chcesz wejść do świata cyberbezpieczeństwa i interesuje Cię zabawa z Kali Linuxem, to na dole jest link do mojego kursu Kali Linux od podstaw. Będziesz mógł tam się nauczyć wszystkiego odnośnie Kali Linuxa, co da Ci start, da Ci dostęp do laboratorium, będziesz mógł to wszystko na własną rękę sprawdzić i przetestować. Polecam to, żebyś rozwijał swoje możliwości. A my widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.